Mówi pan, że trzeba znaleźć osoby, które trzeba ochronić, ale słyszałam, że pan by chciał zaaresztować również wirusa. Na czym to polega?
Tak. To aresztowanie to jest oczywiście przenośnia. Chodzi o to, że trzeba odseparować właśnie osobę zakażoną, która ma wirusa, niekoniecznie jest chora, od pozostałej części społeczeństwa. No bo tak inaczej, tak jak powiedziałem, no, separujemy te trzydzieści milionów ludzi. Żeby te osoby zidentyfikować, zresztą też w ich interesie, bo dobrze, żeby wiedziały, że one to właśnie roznoszą i żeby się z tego w jakimś tam momencie mogły wyleczyć lub też, no bo to samo wyleczenie następuje. I to, to trzeba je zidentyfikować. Trzeba zacząć od tego, bo wirus przenosi z osoby, z osoby na osobę, w związku z tym to musi być jakiś kontakt z inną osobą. Czyli trzeba wyłowić wszystkie kontakty. Żeby je wyłowić, no, po, proponuję technikę zastosowaną w kilku krajach już na świecie. W Korei to było na początku, ale teraz w Australii doskonale sobie dali radę tą samą metodą, którą ja proponuję. Czyli dwa telefony komórkowe koło siebie, to znaczy kontakt. Oczywiście on nie jest jeszcze intensywny, trzeba go tam nawią- na, trzeba nawiązać z tą osobą kontakt, porozmawiać i tak dalej. To nie narusza praw, również niektórzy mają wątpliwości czy prywatności, dlatego że my na razie poznajemy tylko numer telefonu.
No właśnie.
My nie wiemy, kto tam rozmawiał, bo może sąsiad wziął telefon i, albo syn rozmawiał przez telefon. Więc na razie nawiązujemy kontakt z, z numerem telefonu i mówimy, dwa dni temu ktoś z was był blisko osoby zakażonej.
No właśnie.
No i, i tu nawiązujemy kontakt. Myślę, że większość z wdzięcznością to, to ujawni swoje dane osobowe lub też jak nie chce, no to mówię, to proszę w takim razie anonimowo pójść do sanepidu i tam się, czy tam do punktu pobrań i tam pobrać, pobrać próbki. I więc pierwsza, pierwszy etap, wyłowienie ze społeczeństwa przy pomocy właśnie między innymi telefonii komórkowej i dobrze prowadzonego wywiadu epidemiologicznego, bo w czasie wywiadu epidemiologicznego też pytamy o osoby, z kim się pan kontaktował. Też następuje tam jakieś odsłonięcie danych osobowych, może zataić, a może nie pamiętać. A ta telefonia jak gdyby bardziej tutaj pozwala wszystko wykryć i tą skuteczną metodą kilka krajów doskonale sobie dało radę z epidemiami. To jest właśnie jak wymieniona Korea, Tajwan, Hongkong, no małe, Islandia, Australia teraz, Nowa Zelandia w tą samą drogę wchodzi. No bądźmy też, w Europie to jakoś tak nie bardzo wychodzi. Pokażmy, że jesteśmy lepsi w Europie, że potrafimy czasem dać przykład. No, no.
Wie pan co, zdania są podzielone co do tego systemu. Ja rozumiem te wszystkie zalety, które pan wymienił, ale ludzie się boją kontroli, utraty wolności obywatelskiej i wydaje mi się, że po tym całym zamieszaniu z zatrzymaniem gospodarki To był ogromny koszt tego, że myśmy sobie uświadomili obecność tego wirusa i konieczność takiej wysokiej higieny osobistej, że to mycie rąk wszechobecne, to przed tym koronakryzysem nie było aż takiej przestrzegania tej higieny osobistej, czyli przestrzeganie higieny osobistej i dystans między ludźmi. To jest też ważny element i myślę, że drogo żeśmy za to zapłacili, ale już wszyscy o tym wiemy. A co do tego programu, tych aplikacji, no są zdania podzielone. Pan uważa tak?
Ale tu też chcę uspokoić, bo, bo dotyczy to tylko osoby zakażonej, bo, bo niektórzy niestety nadinterpretują i niektóre zakusy są tutaj rzeczywiście no, takie kontro-, kontrowersyjne.
Tak.
Zaczynamy wszystko od osoby zakażonej. To jest, to jest ta oso-, tylko, tylko kontakty tej osoby y, próbujemy wyłowić, czy to mówię przez wywiad bezpośrednio, poprzez rozmowę, lub też posługując się dodatkowo tą aplikacją mobilną, ale nie wszystkich i nie każdy, który chodzi po ulicy, tylko ten, który jest już zakażony. I to jest, to jest to ograniczona populacja, natomiast niektórzy pewnie by to chcieli rozszerzyć na wszystkie możliwe kontakty. To, to, to nie, nie grozi. To, to
A potem da się wylogować z tej aplikacji, jak już nie będzie tego, tej epidemii? No bo ludzie się boją, że już zawsze będą pod kontrolą.
oczywiście to, to nie, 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 nie. Ta aplikacja, może tak, to, że wszystkie kontakty w telefonie funkcjonują, to już jest. To tam, czy my chcemy, czy nie. On to tylko nie jest wykorzystywane. Ja proponuję, żeby to wykorzystać. Bo to, żeby, jeśli trzeba, nie wiem, czy pani sobie przypomina, jak trzeba niektórych przestępców namierzyć, to służby doskonale potrafią je namierzyć, właśnie używając te telefony.
Tak?
Czyli, te, czyli ta historia naszych kontaktów niestety znajduje się gdzieś tam, tylko ona jest niewykorzystywana. Teraz to chcę ją wykorzystać dla, dla pożytku obywateli, a nie dla, dla innych celów, więc nie, nie, nie miejmy złudzeń, że my jesteśmy całkowicie anonimowi. Ten, kto chce, to i tak, i tak dojdzie do wszystkich naszych kontaktów. A tutaj byłby przynajmniej z tego pożytek i to taki yy, zdrowotny.